Dwudziestego siódmego października w naszej szkole po raz pierwszy odbył się Nocny Maraton Książkożerców. Uczniowie mieli okazję przyjść na noc do szkoły i nie tylko czytać, lecz także między innymi obejrzeć filmy inspirowane literaturą, czy pograć w kalambury literackie. W tym roku motywem przewodnim maratonu były zwierzęta. Uczniowie czytali książki ze zwierzętami w tytule, na okładce bądź zwierzętami jako bohaterami.
Jaki jest cel nocnego maratonu książkożerców?
Podstawowym celem jest szerzenie czytelnictwa, a w drugiej kolejności zorganizowanie takiego czasu i przestrzeni, gdzie mogą spotkać się po prostu wszyscy fani czytania, wszyscy ci ludzie, których mijamy na holu z książkami, że mogli znaleźć się w jednym miejscu o jednym czasie i wspólnie w czasie jednej nocy przeczytać wspólnie mnóstwo książek, a przy okazji być może powymieniać się doświadczeniami, powymieniać się książkami, porozmawiać z kimś, kto się na tych książkach zna.
Jaką literaturę pani czyta na co dzień?
Na co dzień najchętniej i najczęściej sięgam po klasykę, ale od czasu do czasu zdarza mi się też poczytać dobrą literaturę akcji, dobrą książkę kryminalną, no i cenię sobie niezwykle książki obyczajowe.
Jaką książkę wybrałaś na dzisiejszy maraton?
Na dzisiejszy maraton wybrałam książkę Żółwie aż do końca Johna Greena. Jest to autor bestsellera Gwiazd naszych wina. Akurat książki tej nie czytałam, ale oglądałam film, więc uznałam, że ponieważ mi się spodobał ten film, to uznałam, że warto może przeczytać taką książkę. No i myślę, na razie nie przeczytałam tego dużo, ale zamierzam przeczytać przynajmniej połowę tej nocy i bardzo dobrze się na to zapatruję.
To dzisiaj stwierdziłam, że przeczytam Kroniki Dziwnych Bestii autorstwa Yang, Chin, chińskiej autorki z Chin. Tak, ogólnie zaciekawiła mnie okładka i jak byłam na spotkaniu z osobą, która za- założyła wydawnictwo Tajfuny i tym mnie zachęciła na targach książki w Gdańsku w tym roku.
Czy jest to literatura, którą czytasz na co dzień?
Myślę, że można tak powiedzieć, ponieważ jest to typowo książka dla nastolatków, ponieważ to jest historia szesnastoletniej Azy Holmes. Jest tutaj wątek miłosny, jest tutaj pokazane, jak bardzo ważna jest dla nas rodzina, przyjaciele, więc można powiedzieć, że to jest właśnie ten typ książki, który bardzo lubię czytać, chociaż również miłuję się w kryminałach.
Tak, ostatnio przerzuciłam się właśnie na literaturę azjatycką. Zaczęłam od japońskiej, a teraz właśnie siedzę w chińskiej i jestem zachwycona. Bo tak widać mimo wszystko momentami te różnice w pisaniu przez jakichś europejskich autorów, a teraz właśnie w azjatyckich jest głębsze są, moim zdaniem. I bardzo ciekawe.
Co sądzisz o akcji Nocny Maraton Książkożerców?
Według mnie świetna akcja. Jestem tutaj z moimi najbliższymi znajomymi i naprawdę się cieszę, że w tym uczestniczę. Oprócz czytania książek mamy również przekąski, yy, mamy nawet w planach zrobienie karaoke, gdzie ja naprawdę uwielbiam śpiewać. Yy, No i jeszcze tak naprawdę mogę zaprezentować swoje wiersze innym ludziom, którzy się interesują literaturą, więc no naprawdę się cieszę i byłam bardzo w dużej ekscytacji, kiedy myślałam o tym, że dzisiaj w końcu pójdę na tą nockę.
Mamy nadzieję, że podobało Wam się to wydarzenie i być może stanie się ono nową tradycją. Dziękujemy wszystkim organizatorom. Do zobaczenia w następnym materiale.